Bliźnięta, listopad to czas, gdy twoje słowa i działania nabierają naprawdę dużej mocy. Energia zmienia się, teraz jesteś gotowy na skok naprzód. W pierwszej połowie miesiąca skup się na relacjach i komunikacji. Planety sprzyjają temu, byś był wyrazisty i zauważony. Pozwól swemu umysłowi błysnąć. Nowe kontakty i pomysły mogą prowadzić do efektownych skrótów drogi. Około połowy miesiąca kluczowy moment pełnia w znaku, który rezonuje z twoją sferą wartości i głębokich zmian. To świetny czas, by przewartościować to, co naprawdę ma znaczenie. Twoja intuicja wie, jakie drzwi otworzyć. Po tej dacie energia zmienia swój kierunek. Finanse, stabilność oraz wspólne zasoby stają się w centrum uwagi. Analizuj uważnie warunki, planuj strategicznie. Dobre decyzje teraz mogą procentować długo. Na koniec miesiąca planeta komunikacji w retrogradacji. Zatrzymaj się na chwilę. Nie zaczynaj wielkich projektów, raczej domknij to, co już trwa. Twoja moc tkwi teraz w wewnętrznym porządku i klarowności. Bliźnięta, listopad to twoja okazja do przeskoku. Stawiaj odważne kroki, ale z rozwagą. Działaj z lekkością, pewnością i świeżym spojrzeniem.